W SOLIDWORKS dwa tysiące czternaście wprowadzono nową metodę modelowania arkusza blach – wyciągnięcie zagięcia po profilach. Umożliwiło to łatwe wyznaczanie zagięć blachy utworzonej pomiędzy dwoma równoległymi profilami stworzonymi z łuków i linii. Wcześniej formowanie podobnej geometrii było możliwe tylko poprzez nanoszenie przybliżonych linii zagięcia w modelu rozłożonym. W nowej wersji SOLIDWORKS można już wykonywać wyciągnięcia blachy po profilach znajdujących się na płaszczyznach nierównoległych. Wykonana blacha zawiera wszystkie informacje o arkuszu, z którego ma być wykonana i bez problemu można ją rozłożyć i wysłać na produkcję. Przenieśmy się do przodu w projektowaniu tego zbiornika. Należy zauważyć, że w tej części wykonane zostały niewielkie wytłoczenia wzmacniające bandy zbiornika. Pomimo że elementy te wykonuje się już po zagięciu, użytkownicy nadal chcą zobaczyć ich pozycję w stanie rozłożonym. W SOLIDWORKS dwa tysiące piętnaście dodano nowe opcje pozwalające wyświetlić te wzmocnienia jako profile, znaczniki środka lub obydwa te elementy. Kolejna nowość dotyczy wykonywania szkiców zagięcia. Po zdefiniowaniu linii zagięcia na ekranie pojawia się podgląd operacji. Znacznie ułatwia to określenie poprawnego kierunku i kąta zagięcia. Części arkusza blachy często wymagają użycia łącznika wciskanego typu P E M. Szukanie właściwego rozmiaru otworu może być czasochłonne. W kreatorze otworów SOLIDWORKS dwa tysiące piętnaście pojawiła się opcja pozwalająca wybrać prawidłowy rozmiar elementów złącznych. Wystarczy wybrać standard, typ łącznika i rodzaj elementu łącznikowego. Po wybraniu odpowiedniego rozmiaru uzyskujemy prawidłową wielkość otworu złącznikowego bez konieczności wyszukiwania go w katalogu, co znacznie skraca czas projektowania. Ostatnią nowością w obszarze modelowania elementów blaszanych jest tworzenie lustra części i komponentów z uwzględnieniem informacji arkusza blachy. Przenoszone są informacje o arkuszu blachy, konfiguracji rozłożonej oraz dane o nieruchomych ścianach, kierunku ziarnistości, liniach zagięcia i ramce granicznej. Można również edytować definicję arkusza blachy, co powoduje aktualizację właściwości listy elementów ciętych. Opcje te są niezwykle pomocne przy tworzeniu rysunków luster elementów blaszanych wraz z ich rozłożeniami.